Grudziądzka Wiosna Teatralna to wydarzenie, które ma już swoją markę. Aby przyciągnąć widza, festiwal oscyluje co roku wokół wybranej myśli przewodniej.
Była polityka w teatrze, była kobieta w teatrze, byliśmy w zaświatach, kiedy był demon w teatrze. Ostatnio odwiedziliśmy Stany Zjednoczone, kiedy Grudziądzka Wiosna Teatralna miała hasło Made in America, a teraz hasło brzmi kraj.pl. Kraj, gdzie K jest od raju przedzielone wykrzyknikiem, a PL wskazuje na który to kraj. I to jest takie nasze mrugnięcie okiem do widzów odnośnie naszej tutaj rzeczywistości, że ona nie do końca jest taka wspaniała, ale to jest nasza rzeczywistość i o niej te spektakle opowiadają. Mamy polskich autorów, polskie spektakle i polskie gwiazdy.
Polska i Polacy z odrobiną humoru i naszej codziennej rzeczywistości to tematy, które zdominują tegoroczną edycję festiwalu.
Żebrowski, Janda, Grabowski, Fraszyńska, Książkiewicz, Karolak. Tych gwiazd tym razem będzie naprawdę bardzo, bardzo dużo. Też bardzo dobre teatry. Teatr Szóste Piętro, Teatr Imka, Teatr Śląski z Katowic, Teatr Polski z Bielska-Białej, Teatr Polonia z Warszawy. To są naprawdę i znakomici aktorzy, i znakomite teatry. To jest uczta nie tylko dla teatrożerców, ale dla wszystkich, którzy oczekują dobrej, mądrej rozrywki. Spotkanie z panią Danutą Wałęsową mamy już potwierdzone, na pewno do nas przyjedzie i ono wynika z tego, że na scenie zobaczymy monodram Krystyny Jandy pod tytułem Danuta W. Ten monodram powstał na podstawie książki, którą pani Danuta Wałęsowa napisała razem z panem Piotrem Adamowiczem. O tej książce było w Polsce bardzo głośno. Reperkusją tego jest właśnie ten spektakl. I będziemy mieli przyjemność o tym spektaklu po jego zakończeniu porozmawiać i z panią Danutą Wałęsową, i z panią Krystyną Jandą, i z redaktorem książki, panem Piotrem Adamowiczem. Myślę, że to będzie dla naszych widzów bardzo fajna niespodzianka, ale to nie będzie jedyne spotkanie podczas Grudziądzkiej Wiosny Teatralnej, bo jednym z takich dodatkowych punktów festiwalu jest prezentacja filmu. Pokażemy jeden film dokumentalny I'm So So. To jest krótka opowieść o Krzysztofie Kieślowskim, o jednym z wybitnych polskich reżyserów.
I damy możliwość naszej publiczności spotkania z panem Krzysztofem Wierzbickim, reżyserem tego filmu, postacią bardzo ciepłą, bardzo bliską Krzysztofowi Kieślowskiemu. Na pewno na to spotkanie warto przyjść. Ale kiedy już mówimy o rzeczach dodatkowych towarzyszących Grudziądzkiej Wiośnie Teatralnej, trzeba jeszcze powiedzieć o spektaklach teatru telewizji. Jak zwykle te teatry telewizji, spektakle teatrów telewizji będą towarzyszyły tym spektaklom granym tutaj normalnie na scenie. Tym razem wybraliśmy trzy spektakle na podstawie sztuk Sławomira Mrożka. Przygotowanie tego festiwalu to jest jednak bardzo dużo pracy. Nasi widzowie oczywiście nas oceniają, przede wszystkim nas oceniają w ten sposób, że chcą albo nie chcą kupić biletów i to jest najbardziej wymierny sposób oceniania nas. Myślę, że Grudziądzka Wiosna Teatralna zbudowała swoją markę. Mamy wiernych widzów i ci widzowie chyba nie są zawiedzieni, ale to już raczej jest pytanie do tej drugiej strony. My naprawdę staramy się zrobić wszystko, żeby odpowiedzieć na potrzeby naszej, nie tylko grudziądzkiej publiczności, bo przecież przyjeżdżają tutaj widzowie i z naszego miasta, i z okolic. Zawsze staramy się wymyślić takie hasło, które intryguje, które inspiruje i które, tak jak mówiłem wcześniej, daje szansę na mądrą rozrywkę. Wszystkie spektakle będą się odbywały w soboty o godzinie 18, z jednym wyjątkiem. Jeden spektakl dodatkowo będzie w niedzielę. To będzie przedostatni festiwalowy weekend. Wtedy będą spektakle i w sobotę, i w niedzielę o godzinie 18. A w czwartki pomiędzy tymi spektaklami teatralnymi będą projekcje teatrów telewizji oraz wspomniany już przeze mnie film o Krzysztofie Kieślowskim.